Dzisiaj będziemy nagrywać omawianie o Brawl Stars, o grach. No, Brawl Stars i Roblox, no to jest, są takie fajne gry.
Brawl Stars. Fajne gry.
No, powiedz.
Najlepszy.
No, najlepszy jest. No i jeszcze, no trochę, można powiedzieć, że skład Bar Stress, to jak to tam się,
Brawl Stars. Brawl Stars, czyli
skład Bar Stress, no coś tam. No i jeszcze, i co? No i takie, no i takie jeszcze gry takie, no.
Fortnite, Fortnite,
No więc, więc, no, no, no co no, co ja mam powiedzieć? No jeszcze takie, na, no, ga, no garden taki, no takie, nie wiem, wam napiszę w tym komentarzu, jak to się nazywa i będziecie to grać.
Garden,
No, fajnie to jest, fajne. I jeszcze jakieś twoje gry?
FIFA
FIFA jakaś tam?
sześć pięć,
No. I jeszcze coś tam.
Wiedźmin trzy,
No. I jeszcze
Tibia, o.
Tiba też. No, Tibia.
I C S, o.
To jest. No. To co? Kończymy?
Mhm.
Kończymy. Pa!